To kolejna podwyżka, której, jak twierdzi rząd, nie dało się uniknąć. Ponad 20% wzrost cen pieczywa mocno uderzy po kieszeni, szczególnie tych najbiedniejszych. 72-letni pan Włodzimierz, który mieszka z żoną, już teraz na pieczywo przeznacza dużą część swojej emerytury i z niepokojem patrzy na przyszłość.
Każdą podwyżkę odczuwa się na budżecie, prawda? No niech ona będzie groszowa, ale to w sumie to, prawda, teraz gaz, światło, tam inne takie sprawy, no to a jak na razie emeryci podwyżek nie mają. No. Także nie jest za dobrze, no.
Według fachowców podwyżki są spowodowane nie tylko wzrostem cen energii i paliwa, ale także marnymi w porównaniu z latami ubiegłymi zbiorami zbóż.
To sprawia, iż na rynku ziarna zbóż mamy pewien deficyt. Szacuje się w skali roku gospodarczego on może wynieść 3-3,5 miliona ton należy sprowadzić do Polski.
Spożycie pieczywa spada, a Ministerstwo Rolnictwa ma na ten temat ciekawą teorię. Twierdzi, że społeczeństwo zmienia nawyki żywieniowe, bo ma więcej pieniędzy, a ludzie zamiast chleba jedzą więcej warzyw, owoców i produktów ekologicznych. Ziarnko do ziarnka, aż zbierze się miarka. Właśnie tak po trochu ceny pieczywa osiągają wysokość, która zaczyna irytować ludzi. A być może nadejdzie chwila, gdy pomimo polskiej tradycji Polacy odwrócą się od chleba powszedniego i zaczną kupować inne produkty. Marcin Grzegorczyk, Superstacja.